Mati, ty kupiłeś znicze, tak jak prosiłam? A jak? A czemu każdy jest inny? Żeby twoja matka nie mogła się doliczyć, który jest od kogo. Ty masz coś z głową jednak. Przebiegły. Mama, bo mam zadanie domowe z religii. Jakie? Odpowiedzieć, co to jest Wszystkich Świętych. Mati, wytłumaczysz dziecku? Ja ten stroik idę dokończyć. Idź do taty. Dobra, młody, pisz. Wszystkich Świętych to jest takie święto, gdzie każdy przyjeżdża raz w roku i kupuje jak najdroższy znicz, wysuwa go potem na przód grobu, żeby było jak najbardziej widać. Jednocześnie jest tam prowadzona bardzo mocna rewia mody. Rodziny spotykają się i są dla siebie miłe i życzliwe, ale i tak potem wszystkich obgadują jak leci. Mocną pozycją jest też rozmowa o pogodzie. Jednym wieje za bardzo, a drugim jest za gorąco. Tata, a nie chodzi o to, żeby przyjść i powspominać zmarłych? <laughs> No to też, ale groby można odwiedzić nie tylko we wszystkich zmarłych, prawda? No prawda. A i dopisz jeszcze w tym zeszyciku, że zaparkowanie auta na cmentarzu po dwunastej graniczy z cudem. Parking to jest dramat. Dzięki, tata. Nie ma problemu, koleżko. I jak tam? Ogarnąłeś? Oczywiście. Czuję, że młody dostanie piątkę. To super. Misiu, pokaż! No super, super.
Mateusz debilu!